Siemanko, witam Was na kanale Polish Line, jestem Ragnar i zapraszam na Tour de Little, czyli przemarsz przez Beskid Mały. Plan to przejście z Zembrzyc do Łodygowic przez kilka szczytów, jak zawsze, i schronisk. Pierwszy taki przystanek to Leskowiec, tam założę biwak, dalej schronisko na Magurce, tam założę drugi biwak i później zejście do Łodygowic, a wyruszyłem właśnie z Zembrzyc. Pogoda zamówiona, deszcz, słońce, jesienne kolorki i zaraz zasnę na stojąco. <laughs> Ale nie ma co się obijać, trzeba iść. Jeszcze nie śpię, jedynie droga wiedzie cały czas lasem. Nie ma za bardzo co pokazywać, ale to nie niespodzianka. Później nie będzie co pokazywać, a to dlatego, że będzie ciemno. Później też nie będzie co pokazywać, bo będzie ciemno, mimo że będzie rano. Ale może zdarzy się tak, że w końcu coś zobaczycie. Nie obiecuję, bo pogoda jak zawsze zamówiona. Tymczasem w sumie to nawet nie początek, ale kolorki jako takie prezentują się lepiej niż gorzej. Minąłem Krzeszów. Tak naprawdę zaczynam dopiero podejście na Leskowiec, gdzie założę pierwszy biwak. No jest to też miejsce, w którym tak naprawdę zaczyna się Beskid Mały. Trasę, jak można się domyślić, mniej więcej znam, chociaż szedłem tędy tylko raz kiedyś podczas 50-kilometrowego marszu małym szlakiem beskidzkim z Bielska Białej. Dotarłem właśnie na linię lasu za Krzeszowem i wiąże się z tym, tak, będzie historia, takie przeżycie, że nie wiem, czy kojarzycie takie przebudzenie, ale nie do końca, czyli budzicie się w nocy, słychać na przykład, że idzie film w telewizji, ale nie ma świadomości. Po czym po wybudzeniu okazuje się, że aha, no ostatnie parę minut byłem w miarę obudzony, ale nie wiedziałem, co się dzieje. No i tak też miałem właśnie, biwakując za Krzeszowem i obudziło mnie wycie jakiegoś Bajkowego stwora. Nie wiadomo, coś psowatego, wilk czy pies, wydra, ryjówka, zając. Nie wiadomo, ale dotarło do mnie, że słyszałem to wycie około 10 minut. Tak jak, że byłem po prostu przebudzony, ale nie do końca świadomy. Poświeciłem latarką na las, no i coś takiego właśnie, przynajmniej po dźwięku psowatego, się zerwało. Jak komuś to opowiadałem, no to pierwszym pytaniem jest zawsze, no i co zrobiłeś? Ja mówię, no, poszedłem spać, bo przeorałem 50 kilometrów przez góry i byłem zwyczajnie zmęczony. <laughs> I tak to było. Melduję się spod schroniska Leskowiec. Pozostaje tylko założyć obóz gdzieś w niedalekiej odległości. Zczaiłem taką bardzo fajną polankę, także myślę, że będzie to idealne miejsce na delikatnej wysokości. Widzimy się rano, a słyszymy za chwilkę. Opowiem wam, co zabrałem, ale nie pokażę. Nie ma tego dużo wyjątkowo. Co pierdolę, po co ja kurwa o tym gadam teraz, powiedz mi, wytłumacz mi, po co. W każdym razie jestem pod schroniskiem Leskowiec i idę założyć biwak. <laughs> Obóz rozłożony, a jeśli chodzi o sprzęt, to nie zabrałem książki, bo czytanie idzie mi mniej więcej tak dobrze, jak składanie zdań. Słodkich snów. Niestety mam dość spore opóźnienie, ale jednak to ja jestem tu kapitanem i decyduję, że nie chce mi się tu być. Krótko mówiąc, czas zawijać obóz. Widzimy się na trasie. W końcu udało się wrócić na trasę. Zmierzam teraz na Leskowiec, ale nie schronisko, a szczyt. I dalej przez kilka następnych do schroniska na Magurce. Tam albo biwak, albo jakiś tam odpoczynek i zejście. Zobaczymy, jakie będą plany. Ogólnie jest zimno, bo wieje. I nie tak miało być. Miała być złota polska jesień, a jest srebrna polska jesień. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale tak.
Minąłem właśnie Leskowiec szczyt. I teraz jakieś 30 parę kilometrów do schroniska na Magurce. Tam pewnie założę jakiś szybki biwak. A następnie zejście przez najwyższy szczyt Beskidu Małego, czyli Czupel. I kończymy. Szlak, jak to w Beskidach, głównie prowadzi przez las, dlatego znowu nie ma co pokazywać. A na dodatek nie bardzo chce mi się gadać, ponieważ jak już mówiłem, mam opóźnienie i muszę lecieć nadrabiać. A poza tym wkradają się co chwilę perełki, jak wczoraj w nocy, i ciężko złożyć zdanie. W każdym razie lecę, aby do celu, aby do przodu. A tak to mniej więcej wygląda przez cały czas. Co prawda widok się nie zmienił, ale za to zaczęło padać. Można w końcu poczuć się jak na standardowej wyprawie z agencją turystyczną Polish Line. W końcu ponad linią lasu. Także i pierwsze widoczki. Ale nie ma czasu na głupoty, trzeba lecieć. Mało mnie widać, bo zajmuję się nabijaniem kilometrów. Minąłem właśnie 20, ale jestem już niedaleko góry Żar i tam też się widzimy. Minąłem górę Żar, pozostaje tylko zejść na dół i wejść na górę, czyli do schroniska na Magurce. Widzimy się albo po drodze, albo już na miejscu. Zszedłem z góry Żar, jestem na zaporze. Pozostaje tylko ostatnie ponad 10 km do schroniska na Magurce. Ostatnie ciężkie podejście. Zobaczymy, czy da radę.
Niecałe 3 dychy za mną. Niestety robi się już ciemno, także widzimy się na biwaku. W wielkich trudach dotarłem w końcu do schroniska na Magurce. Ponad 40 km zrobione. Czas założyć biwak. Zdążyłem rozłożyć biwak, a nawet już go złożyć. Jednocześnie zdrzemnąłem się chwilkę i lecę już na Czupel. Niestety specyfika moich działań nie zawsze nadaje się do pokazywania. W każdym razie coś się dzieje, coś jest zrobione. Stąd też ta wrzutka. Chodzę, latam, skaczę, szydełkuję. Więc nie siedzę bezczynnie. Chociaż nie możecie tego zobaczyć, ale możecie chociaż usłyszeć. Także jeśli <laughs> podobał wam się odcinek, kliknijcie łapkę w górę. Jeśli się nie podobał, kliknijcie łapkę w dół. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Polish Line, żeby nie przegapić kolejnych wypraw. Miejmy <laughs> nadzieję jakiś z widokami albo chociaż z jasnością. A póki co żegnam was z ciemności. Trzymajcie się. Zdrowia. Może jeszcze zobaczymy się na Czuplu. Minąłem Czupel, schodzę do Łodygowic i kończymy Tour de Little. Miło było gościć Was na kanale Polish Line. Do następnego.